Duże zainteresowanie poprzednimi edycjami Olimpiady Przedszkolaków skłoniło organizatorów do zorganizowania czwartej już edycji tego wydarzenia.
Cieszę się, że po raz kolejny udało się tą wspaniałą inicjatywę skierowaną właśnie dla naszych najmłodszych mieszkańców Marek zorganizować tutaj na hali sportowej przy ulicy Dużej. Mam nadzieję, że jak zawsze sprawiła ona wiele radości oczywiście naszym najmłodszym uczestnikom, ale również i rodzicom, i opiekunom. Już dziś zapraszamy na kolejne olimpiady, bo mamy bardzo dużo zapytań, czy będą kontynuowane, więc już dzisiaj, tak jak powiedziałem, w najbliższym czasie będziemy informować, kiedy następne olimpiady przedszkolaków w Markach będą się odbywały.
Zmagania przedszkolaków wypełniły halę sportową przy ulicy Dużej po brzegi, a do organizacji dołączyli się partnerzy.
Cieszymy się, że czwarta już Olimpiada Przedszkolaków w Markach cieszy się tak dużym zainteresowaniem. Jak zwykle jest z nami w tym roku Wodociąg Marecki. Poza tym też nowością jest nasz nowy sponsor Egmont, od którego mamy nagrody dla przedszkolaków. Jest też wybijanie monet oraz jak co roku atrakcje sportowo-rekreacyjne.
Czwarta Olimpiada Przedszkolaków była jednym z niewielu wydarzeń w mieście, na które było więcej chętnych niż miejsc.
W tym roku w Olimpiadzie Przedszkolaków bierze udział 12 przedszkoli, czyli blisko na sali mamy około 140-150 dzieci wraz z opiekunami. Oprócz tego mamy całą halę wypełnioną widzów, czyli rodziców, opiekunów. Także myślę, że w tym roku Olimpiada Przedszkolaków cieszy się dużym zainteresowaniem w związku z tym, że mieliśmy ograniczenia spowodowane tym, że Olimpiada Przedszkolaków odbędzie się na hali. Nie byliśmy w stanie więcej przedszkoli przyjąć.
A na czym polegała rywalizacja przedszkolaków?
Olimpiada Przedszkolaków składa się z dwóch bloków. Pierwszy blok to jest blok konkurencji, 6 przygotowanych dla naszych przedstawicieli, dla naszych uczestników. Drugi blok składa się z warsztatów i części zabawowej, czyli mamy dmuchańce, różne zabawy dla nich przygotowane.
Jak oceniają olimpiadę wychowawcy przedszkoli?
Uważam, że impreza jest zorganizowana super. Jest to duża atrakcja dla dzieci. Jest mnóstwo ciekawych warsztatów rozwijających dzieci wszechstronnie. Same zawody uczą dzieci zdrowej rywalizacji i zachęcają do uprawiania sportów.
Okazuje się, że nie samą rywalizacją sportową przedszkolak żyje. Ważna jest także regeneracja po zawodach, a o to zadbały głównie dmuchańce.
Brałaś udział w zawodach. Co ci się najbardziej podobało?
Skakanie na piłce.
I co jeszcze?
W workach skakanie. I wszystkie rzeczy podobały mi się. Najbardziej na dmuchańcach.
Skakanie na piłce i worki, dmuchance.
Zjeżdżałem i skakałem.
Skakanie w workach i warsztaty. Mi się podobało, że ja zjeżdżałam bardzo. A mi się podobało dmuchance. Mi się podobało nabawa. Mi się podobało na dmuchańcach. Skakanie na dmuchańcach. Mi też. Skakanie na dmuchańcach. Mi się podobało też, że ja skakałam w workach i że wiozłam taczki. Mi się podobało z piłeczką. Podobało mi się na dmuchańcach.
Po zmaganiach olimpijczyków nadszedł czas na puchary, medale i wygaszenie znicza olimpijskiego.
Pomoce dydaktyczne i reprezentacja przedszkola i w górę, wielkie brawa, przedszkole. Nagrody do Oli, Beaty, jeden i w górę! Wielkie brawa, przedszkole miejskie. I w górę! Reprezentacja zabawy. Jest złoty puchar, burmistrz Wielki Ogród, pomoc Nikola. I tutaj również.